<clears throat> Dzień dobry Państwu. Muszę ponowić ten film, bo bardzo dużo tych uszkodzeń było, bo się tego, tam się coś z przewodami zaiskrzyło i normalnie filmujemy od nowa. I teraz dzień dobry mówię Państwu w nowej wersji. <laughs> O, takie nasze. Czwartek i trzeci, nie? Trzeci to będzie czerwiec 2020. Bardzo ładny dzień. I już jesteśmy po południu tutaj, na tym normalnie, no, na wybiegu. <laughs> I tutaj normalnie sobie spacerkiem tak chodzimy i oglądamy to wszystko. Tu brzoskwinia między tymi robiniami. I otóż, proszę Państwa, najważniejsza rzecz, że za parę nocy rozwiną się robinie akacjowe różowe, purpurowe. I one w przestrzeni tutaj to nam przyniosą pełną zdrowotność, taką, jak kto chce, bo jak ktoś nie wierzy, no to normalnie trudno go namówić. Nie będziemy go przyciągać, ale jak kto chce, może polubić, może normalnie w tą przestrzeń wejść na miejscu i normalnie wtedy poczuje tą zdrowotność, bo tu piękne zapachy tej przestrzeni są już teraz, bo już robinia troszeczkę tak normalnie oddaje swoje, a najbardziej będzie oddawać wtedy, gdy normalnie ta przestrzeń z tego pyłku będzie w takich momentach. Ale to nie każdy to zauważa, bo to musi być specjalnie takie normalnie akurat wiatr i on normalnie ten posmak dopiero poczujesz, bo tak ona tak praktycznie to nie pachnie. Dopiero zauważalno jest przez tak chwilę, to każdy czuje taki kwaskowy posmak I wtedy normalnie oczarowuje tym zdrowiem, kurczę mać. I to jest właśnie ta piękność tego ogrodu, gdzie na całym obszarze hektar, przeszło prawie 1,5 hektara, normalnie jest tej robinii. I ta robinia będzie tutaj, póki normalnie wszyscy, co chcą, to będą normalnie zadowoleni z tego przebywania w takiej przestrzeni, która normalnie jest bardzo piękna. Ale tu mamy akurat pod nogami, tutaj mamy chodniczki takie różne i te chodniczki doprowadzają do takiego serca, w którym będzie fontanna. Fontanna będzie za kilka dni tutaj zamontowana, może jak się uda wszystko. Zobaczymy, co będzie z czasem i wtedy normalnie pokażemy Państwu, jak to będzie funkcjonowało. Trochę drobnych tutaj takich robótek będzie, żeby to uzupełnić. I to tutaj chciałem jeszcze pokazać, tak przy okazji, jak jestem, przechodzę koło tego sianka kalifornijskiego. Z tej strony tak z domysłu widać, że to dzik, a z tej strony żuber. I to jest też piękna sprawa, bo żuber, jak wiecie, normalnie to jest świetny napój, królowa normalnie tych napoi. <laughs> Żuber. O. Żuber normalnie w niektórych miejscowościach te żubry, tu blisko nawet nas, w Gołuchowie są takie żubry, ale jeszcze są przestrzenie, co też te żubry są. I to jest piękne. Tam widzę, o, robinię, teraz taki seledynowy kolorek, bardzo ładny, już się rozwija to wszystko. A tu mamy liliowce, proszę Państwa. I te liliowce tutaj w tym kółeczku są, bo to jest kotwica. Zauważcie Państwo, jak kiedyś w tych filmikach może mówiłem, może nie mówiłem, ale to jest kotwica. I w tej kotwicy są liliowce, lilie. Kosaciec piękny, ale on jest sprowadzony z północnej Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych i on tutaj ma swoje dobre miejsce, bo ładnie zakwitł i to normalnie w darze dostałem od kolegi, który jak zaś normalnie ktoś będzie łaskawy, to jemu też w darze przeznaczę jakąś część tego liliowca. Bardzo piękny i normalnie tak się po kolei to wszystko układa. Tu filmujemy normalnie te liliowce. Tu widać bardzo dużo tych traw wysokich. Jeszcze wrócimy do trawy takiej tam z prawej strony. Bardzo wysoka. Jak będzie tylko możliwość, to już przechodzimy na inne wiadomości. I teraz Jakby co, to już możemy się odwrócić. Tutaj jest klucz wiolinowy usypany, ładnie porośnięty, będzie z góry, na tej górze skoszone. Skoszone będzie, tak. I będzie normalnie widać wtedy prawdziwy klucz wiolinowy na pięcionutkach tutaj. Takie, o, pięciolinii. I na początku tej linii właśnie się taki znak znajduje. Jeżeli ktoś z muzyką miał do czynienia, to właśnie jest to. I tutaj, proszę Państwa, jest jeszcze normalnie krokodyl ze wschodu powracający, albo atakujący, bo tak nawet może być. Atakujące, bo to ta sprawa wschodnia i zachodnia, krokodyle w Polsce normalnie przebywały i tu jest usypany jego, normalnie jego model. Za tym krokodylem jest, proszę Państwa, łódka, którą normalnie z tego miejsca będę wyruszał w świat. O. I pędzę właśnie to pokazać powolutku. O. Naprawdę, o. Naprawdę jestem tutaj i mam tutaj przy tym dąb biało-czerwony, dąb biało-czerwony, buczki. Niektóre przyschły ze względu, niektóre się nie przyjmują i to normalnie czasami komuś się tak normalnie da, a on może się za pierwszym razem nie przyjąć. Trzeba powtórzyć i następnym razem będzie satysfakcja, bo tak czasami jest z tymi drzewami, że nawet ukorzenione, coś mu jest i nie chce ruszyć i w ten sposób. I teraz tutaj przejdę, tu są same takie młodsze jeszcze niż tamta wierzba płacząca. Tu są młodsze wierzby. I jest ich tu w szeregu, może nawet nie policzę, ale jest ich bardzo dużo. Tu są takie trawy. Ta trawa jest taka kosmata tutaj, ale <laughs> normalnie zostawiłem. Zostawiam takie trawy, a tu jest trawa ryżowa. <laughs> O, tu jest tak samo jakby ryż albo proso. Te trawy są bardzo duże. O, ponad, ja tu wejdę prawie i zobaczcie Państwo, jak to jest głęboko. O, o, <laughs> proszę Państwa, tu jestem. Tu jestem, tu jestem. I tu zobaczcie Państwo, jakie kłosy ładne, piękne, śliczne. Tak jak proso prawie.
Proso, jak ktoś zna proso, na takie kiedyś te ziarenka były takie małe, się dawało ptakom młodym, kurczakom, dzieciom, bo to dużo witaminy też i normalnie specyfiki różne. No i tutaj mamy buka. Tutaj za mną jest, o, dąb biało-czerwony. Zobaczcie Państwo, jak zimno było, poczerwieniały liście, bo to od zimna tak tu się dzieje. A teraz, proszę Państwa, będę normalnie już kończył i zapraszam do oglądania, do subskrypcji, do polubienia i bywajcie. O.